I znajdujemy się na dwudziestej drugiej edycji festiwalu Camerimage, który odbywa się co roku w Bydgoszczy.
Przyjechaliśmy tutaj jako studenci filmoznawstwa z U M K, aby śledzić to największe filmowe wydarzenie w regionie kujawsko-pomorskim.
Po wejściu do Opery Nowej można poczuć międzynarodową atmosferę. No, na korytarzach prezentują się producenci najlepszych kamer filmowych, czy przedstawiciele mediów, instytucji, czy też szkół filmowych z całego świata.
Cześć, jestem Marek, mieszkam w Bydgoszczy, w mieście, w którym organizowany jest festiwal Camerimage. Reklamuję, tu, y, pomagam i właśnie propaguję tutaj nasz konkurs organizowany przez moją szkołę. szkołę. Jest to siódmy kon- ogólnopolski konkurs filmów amatorskich Plac. E, konkurs ten właśnie, podobnie jak Camerimage, e, e, pomaga młodym ludziom wybić się właśnie w kwestii tworzenia filmów, teledysków, animacji.
Przy odrobinie szczęścia możemy także spotkać różne znane osoby, reżyserów, aktorów czy też słynnych operatorów. Na całym festiwalu, na każdym jego etapie da się wyczuć pełen profesjonalizm organizatorów, począwszy od zakupu biletów, aż po wejście na salę kinową. Po projekcjach filmów mamy również niesamowitą okazję spotkać się z ich twórcami, reżyserami czy operatorami.
Po prostu nie dałam rady być na wszystkim, bo tutaj wyświetlają na dole filmy dokumentalne, zaś w, na przykład w głównej sali odbywają się projekcje filmów z konkursu głównego. Oprócz tego seanse odbywają się w Multikinie czy w kinie Orzeł.
Jednak Camerimage to nie tylko projekcje filmów. Możemy tu także zapoznać się z ofertą najlepszych producentów sprzętu filmowego, czy uczestniczyć w warsztatach, seminariach prowadzonych przez filmowych twórców.
Hello, my name is Jean de Mongrand. I'm from France, and here we have a booth. We do lights. We do lights for the featured film mostly, but also for advertisement and video clips. And I have not seen much film around. Okay?
Na czas festiwalu Bydgoszcz staje się międzynarodowym miastem z prawdziwego zdarzenia. Na jej ulicach da się słyszeć co rusz język angielski czy też inne języki obce.
Okay, I'm Keino, and I'm from Japan, but I'm currently studying in uh, Łódź. Uh, maybe this film, uh, retrospective, uh, re re uh, no, uh, Canterbury Tale from uh, Powell and uh, Pressburger. That was very interesting because they are not introduced in Japan that much. I didn't see their films in Japan a lot. So yeah, I like that film, and uh, yeah, I've seen many contemporary films that they were quite, quite interesting.
Uh, I'm Sam.
I'm Matt.
I'm Jake.
Um,
and we're here for the Camerimage Festival.
Uh,
Where are you from?
We're from uh, York in the U K.
England. Um, and the, well, the best film I've seen so far was um, Stalingrad. It was the it was the best three D I've, I've seen for, for probably the best three D I've just ever seen.
Um,
I really enjoyed uh, Alan Rickman's uh, Little Chaos. I thought that was awesome.
<laughs> I can't remember. Oh, uh, Monte Argento was good as well. Um, that's the only documentary we've seen thus far, but we're trying to uh, get into some more.
kind of felt bad for the mules.
Yeah, we felt bad for the mules. <laughs>
Yeah.
And tonight it's The Shining thing.
Yeah,
Shining tonight.
All about The Shining. Um, yeah.
Okay, thank you.
Thank you very much.
Bye.
Najfajniejszym i najlepszym filmem, jaki widziałam podczas festiwalu, byli o dziwo Bogowie. Film, który, można tak powiedzieć, łapie za serce.
Mamy zgodę rodziny, komisji, prokuratora. Zadzwońcie do waszych rodzin. Dzisiaj nikt na noc nie wraca do domu.
Wypierdalaj z mojej kliniki. Już!
Chyba nie operował.
Zbyszek, co tu odpierdalasz? On nie ma szans.
A jak ze mną nie wyjdzie, będzie pan próbował dalej?
No i ostatnie seanse trwają aż do godziny dwudziestej trzeciej, czasem do pierwszej w nocy, ale to nie oznacza, że <laughs> życie festiwalowe zapada w sen, ponieważ toczy się ono w bydgoskich klubach.
Wiemy już, że na pewno przyjedziemy tu za rok.